Cześć, witam Ciebie w kolejnym odcinku Inspiracja Edukacja. To już trzydziesty siódmy odcinek, a więc całkiem, całkiem konkretnie. Dzisiaj powiemy sobie o, o ocenie konia ogólnie, o tym, czym należy się kierować i jak to wygląda, jak to wygląda, jeżeli chodzi o naturalność konia, jego naturalną budowę, jak to wygląda, jeżeli chodzi o napięcia w jego ciele. Daj znać, że tutaj jesteś, proszę przywitaj się, daj znać na czacie, że jesteś ze mną, jeżeli oglądasz na żywo i tak samo jeżeli oglądasz powtórkę. Witam wszystkich stałych bywalców, witam również nowe osoby. Ja nazywam się Marzena Boguś i dbam o harmonijny rozwój konia i jeźdźca. I chcę przedstawić Tobie jak najwięcej metod szkoleniowych, jak najwięcej metod pracy z koniem. Taki jest cel tego właśnie cyklu. Teraz pracujemy na książce Gerda Heuschmanna, głównie w poszukiwaniu równowagi. I chciałabym Tobie właśnie przybliżyć to, czym należy się kierować w przypadku oceny konia w momencie, kiedy na niego patrzymy, tak? W momencie, kiedy chcemy go, kiedy, kiedy chcemy ocenić, jak dobrze będzie się z nim trenować, tak? Pod takim kątem spojrzymy sobie na ocenę konia właśnie. Hodowla ma na celu wykluczenie tych cech budowy, które, które dyskwalifikują konia z użytku wierzchowego. Ma na celu również wykluczenie tych cech, które będą utrudniały trening. I postęp hodowli, postęp hodowli ogólnie ułatwia szkolenie, tak? Ułatwia szkolenie z tego względu, że wykluczone są właśnie te elementy w budowie konia, które utrudniałyby mu poruszanie się, utrudniałyby mu wykonywanie trudnych ćwiczeń, na przykład ujeżdżeniowych, tak? Jednak nawet koń o niemal idealnej budowie ciała nadal może pozostawać w napięciu, nadal może pozostawać w sytuacji, gdzie trudno mu będzie odnaleźć równowagę, tak? I nadal będzie potrzebował albo większej ilości treningu, albo mniejszej i to, w jaki sposób będzie się z nim trenowało pod siodłem, można ocenić już nawet w bardzo wczesnym wieku. Nawet w wieku źrebięcym będzie to widać. Dlatego, że na przykład niektórym źrebiętom czy młodym koniom bez najmniejszego trudu przychodzi na przykład lotna zmiana w galopie, tak? Robią to naturalnie, samodzielnie. Inne na przykład mają z tym trudności, często krzyżują, krzyżują, to znaczy przód galopuje na prawo, tył na lewo, tak? Czyli odwrotnie, jakby przód konia galopował w inną stronę niż tył. To jest krzyżowanie. Albo fałszują też w galopie. Niektóre w ogóle nie lubią galopować, a wolą na przykład kłusować. Także to wszystko, co zaobserwujesz w naturalnym poruszaniu się konia, czy to młodego, czy to starszego też, będzie później odpowiadało jakości treningu. A na przykład wynikający z napięcia ruch młodego, podekscytowanego konia może wywrzeć na widzach ogromne wrażenie, ale nie należy dać się zwieść pozorom, tak? Dlatego, że spektakularny wykrok przednich, przednich kończyn w kłusie jest bezwartościowy, jeśli łączy się z nim odstawiony zad i usztywniony grzbiet. Czyli zobacz, nawet u takiego źrebaka, u młodego konika można zaobserwować to, czy jego grzbiet jest napięty, czy nie, w sposób, w jaki, w jaki będzie się układał. Przepraszam bardzo. W sposób, w jaki będzie układało się jego ciało w czasie, w czasie galopu, w czasie poruszania się. Dlatego, że pamiętaj, że w poprawnej postawie w czasie ruchu zad powinien być podstawiony pod kłodę, nie powinny być tylne nogi gdzieś tam wywleczone z tyłu, tylko y, powinny, powinny być pod kłodą, dlatego że silnik jest z tyłu, tak? Zad jest silnikiem, zad jest motorem napędowym konia i w momencie, kiedy jest on gdzieś tam z tyłu zostawiony, to znaczy, że koń idzie taki uwalony w cudzysłowie na przód, tak? Czyli cały ciężar ciała przeniesiony jest na przód i ciągnie tym przodem, gdzie tutaj, jeżeli w taki sposób koń będzie pracował, to mięśnie przodu będą się nadmiernie rozbudowywać. No a zad, który de facto powinien być tą siłą pchającą, tą siłą pchającą nie będzie. Także jest to, jest to bardzo, bardzo ważna rzecz, żeby to już zaobserwować, dlatego że te braki w takim naturalnym, w naturalnej budowie, w naturalnym sposobie poruszania się są oczywiście do wypracowania. Tutaj nic nie jest, nie jest nieodwracalne, w większości przypadków oczywiście, z tym, że będzie wymagało dużo większego wkładu, tak, treningowego i dużo większej ilości pracy. Dlatego warto, szczególnie jeżeli chce się startować w jakimś wysokim sporcie, warto to zaobserwować. Co jest wyznacznikiem poprawnego ruchu? No oczywiście wkraczające głęboko właśnie nogi pod, pod kłodę, umiejętność krzyżowania tych nóg gdzieś tam na kołach, umiejętność na przykład właśnie lotnej zmiany nogi w czasie takiego swobodnego ruchu, lotnej zmiany nogi, to znaczy zmiany strony galopowania w, w, bez przechodzenia do kłusa, tak? Czyli, czyli taki w czasie galopu przeskoczenie na tą drugą stronę. Mm.
No, te harmonijne proporcje i poprawny fundament, tak, czyli poprawna budowa ciała jest ważna, ale na przykład swobodnie kołyszący się ogon jest wyznacznikiem falującego grzbietu i przepuszczalności. Taki ładnie niesiony, kołyszący się luźny ogon właśnie wskazuje na elastyczny, falujący grzbiet, przepuszczalność impulsu, tak, impulsu tego naszego jeździeckiego i, i ruchowy zad, tak, czyli to, co powinno się zadziać, to, co powinno się odbyć. No właśnie, te braki, które wywołują właśnie jakieś tam wady budowy, należy uwzględnić podczas szkolenia, bo można je, można je częściowo wyprowadzić treningiem, tak? Czyli wzmocnić te słabsze miejsca i, i wtedy wyrównają się te braki względem, względem asymetryczności budowy na przykład, albo jakichś wad. Pamiętaj, że postawa podsiebna, a więc nogi podstawione pod kłodę, które często są określane właśnie jako wada budowy, tak naprawdę są wadą postawy. Jaka jest różnica? No taka jest różnica, że wada postawy jest odwracalna, tak? Zupełnie odwracalna. Wada budowy nie. No wadę budowy można zrównoważyć, zrekompensować odpowiednią pracą. Natomiast wada postawy przy odpowiednim rozluźnieniu konia i również odpowiedniej pracy jest odwracalna całkowicie. Ważny jest też wiek, w którym koń został zajeżdżony, dlatego że kręgosłup kostnieje prawie że w ostatniej kolejności. I tak naprawdę dzieje się to w wieku pięciu sześciu lat około. Dlatego jeżeli masz możliwość zajeżdżania konia i poczekania do takiego właśnie wieku, to koniecznie to zrób. Dlaczego? Dlatego, że konie, które są zajeżdżone zbyt wcześnie i zbyt intensywnie, bardzo często mają grzbiet usztywniony nieodwracalnie. Dlatego, że koń zmuszony do dźwigania nadmiernego ciężaru w momencie, kiedy nie jest całkowicie rozwinięty, tak? Czyli nie jest, nie, nie jest wykształcony do końca, urośnięty do końca, tak w cudzysłowie mówiąc, będzie to próbował rekompensować i, i usztywnić się do tego stopnia, że powstaną takie nieodwracalne zmiany w kręgosłupie i, i właśnie w całej tej strukturze grzbietu, które nie pozwolą rozluźnić nawet pod wpływem masaży, nawet pod wpływem pracy fizjoterapeuty i odpowiedniego treningu. Ten grzbiet nie będzie w stu procentach rozluźniony już nigdy, tak? Tylko jeżeli masz możliwość zajeżdżania późnego konia i poczekania, to koniecznie to zrób, bo naprawdę niesie to ogromny, ogromny plus treningowe, ogromne plusy w jakości ruchu konia i ogromne też plusy w jakości pracy.
Jest, jest naprawdę ogromna różnica. Podobnie jak różnica jest w jakości ruchu źrebiąt hodowanych na łąkach, tak, na pastwiskach, gdzie miały szansę odbyć takie swoje przedszkole i w towarzystwie przyjaciół, tak, rówieśników, zwiedzać gdzieś tam właśnie łąki, pastwiska i mieć sporo ruchu i sporo aktywności pomiędzy właśnie sobą w czasie interakcji pomiędzy innymi źrebakami, aniżeli źrebaków, które były hodowane w stajni, zamknięte w boksie, albo w ogóle bez towarzystwa innych źrebiąt właśnie, bez tego przedszkola, tak, takiego wychowawczego. Różnica jest naprawdę kolosalna, dlatego jeżeli szukasz konia, to poszukaj konia takiego, który, który właśnie wychowywał się na pastwiskach, bo po pierwsze jego ciało będzie dużo, dużo zdrowsze, a po drugie jego psychika również będzie dużo bardziej korzystna, będzie bardziej zrównoważony taki konik i, i łatwiejszy do dogadania się. No bo zewnętrzna budowa ciała właśnie pozwala przewidzieć, na ile, <clears throat> na ile młody koń nadaje się do użytkowania sportowego w określonej dyscyplinie. Ale co najmniej tak samo ważne jak jego wnętrze jest, co najmniej tak samo jest jego wnętrze, tak? Tak jak właśnie ta, ta budowa ciała, tak jak to, co widzimy z zewnątrz. A więc takie cechy charakteru jak gotowość do pracy, jedność, inteligencja i silne nerwy są ogromnie pożądane. A więc koń, który jest odczulony na wiele bodźców, jest odważny, jest pożądany, tak? Ale również koń inteligentny. Tylko że pamiętaj, że oceniając konia pod kątem inteligencji, musimy też wziąć pod uwagę to, w jaki sposób był szkolony. Dlatego, że najbardziej pobudza inteligencję metoda pozytywnego wzmocnienia. Metoda, gdzie koń musi kombinować, co może zrobić więcej, żeby dostać nagrodę jakiegoś tam rodzaju. Tak? To pobudza inteligencję i to sprawia, że koń, koń będzie, będzie kombinował jeszcze, jeszcze bardziej. I właśnie przez to będzie uczył się również szybciej, tak? Dzięki temu, że, że właśnie ta inteligencja będzie na wysokim, na wysokim poziomie. No właśnie, no i to, co już, o, o czym już mówiliśmy wcześniej w poprzednich odcinkach, no to za najbardziej inteligentne postrzegane są bardzo często konie ras pierwotnych i kuce, z tego względu, że ta właśnie umiejętność poszukiwania gdzieś tam tych korzystnych albo warunków, albo pożywienia, albo właśnie została u nich najmniej zatarta. Ta emocja seeking, tak, czyli dążenia do czegoś. O tym już mówiliśmy we wcześniejszych odcinkach. Dlatego warto właśnie tą inteligencję i tą emocję seeking pobudzać, dlatego że przyspiesza ona właśnie proces uczenia się. I jest też bardzo pożądana w treningu z tego względu właśnie, że mniej czasu zajmuje przyswojenie nowych, nowych elementów.
No właśnie, i jeżeli obserwujesz konia z ziemi, no i widzisz, że porusza się on swobodnie, że nic nie sprawia mu problemu, samodzielnie, tak, bez jeźdźca, to masz pewność, że pod wpływem pracy pod jeźdźcem i odpowiednim wyszkoleniem tych zaburzeń również nie będzie. Natomiast jeżeli widzisz, że koń na przykład poruszając się luzem traci równowagę, że koń poruszający się bez jeźdźca ma jakieś wrodzone wady budowy, problemy zdrowotne, tak? To wszystko właśnie te, te wrodzone wady budowy i problemy zdrowotne i, i usztywnienia jakieś będą się objawiały właśnie w zaburzeniach w ruchu. Czy to w utracie, utracie równowagi, czy to w potykaniu się często, czy właśnie w krzyżowaniu nóg w czasie pracy w galopie albo niechęci do galopu. I wtedy z takimi trudnościami oczywiście można sobie połączyć, poradzić, z tym, że będzie potrzeba więcej pracy i pewnie bardziej doświadczonego fachowca. Na przykład częste krzyżowanie na lonży, w pracy na lonży świadczy o problemach, o usztywnionym grzbiecie. Niekoniecznie musi to być spowodowane działaniem jeźdźca, może to być również spowodowane schorzeniami kręgosłupa, najczęściej syndromem kissing spine, czyli całującymi się wyrostkami kolczystymi w kręgosłupie. Takie właśnie objawy mogą wywoływać również jakieś zapalenia mięśni przykręgosłupowych, czy tak jak mówiłam właśnie zajeżdżenie konia w zbyt wczesnym wieku, gdzie nastąpiło trwałe usztywnienie tego grzbietu, które będzie prawie niemożliwe do, do wyprowadzenia i do rozluźnienia. Dlatego jeżeli masz możliwość wglądu w historię konia, to zwróć uwagę na to, w jaki sposób był zajeżdżany i w jakim wieku był zajeżdżany, bo ma to bardzo, bardzo duże znaczenie. Co tutaj jeszcze chciałabym Tobie powiedzieć? Co tutaj jeszcze chciałabym Tobie powiedzieć, że jeśli koń jest dotknięty zmianami chorobowymi, to nieprawidłowa i niefachowa praca pod siodłem jeszcze szybciej doprowadzi do problemów szkoleniowych i kulawizm, które, które wpływają właśnie na, na przerwy w treningu, na, na cierpienie koni, na frustrację jeźdźca gdzieś tam, no i na, na też długotrwałe leczenie bardzo często. Dlatego ważne jest, żeby wiedzieć, żeby wiedzieć, co siedzi w ciele konia, żeby umieć to stwierdzić, tak? I ważne też jest, żeby umieć zlikwidować te napięcia, zanim rozrosną się w poważny, poważny, duży problem.
I no właśnie, ta nieprawidłowa jazda, to znaczy inaczej, jeżeli jeździec jeździ nieprawidłowo, może wywołać usztywnienie grzbietu na przykład i może wywołać różnego rodzaju problemy. Podczas gdy pod dobrym jeźdźcem takie problemy mogą być mniej zauważalne, tak? Dlatego że jakość szkolenia może częściowo niwelować skutki, skutki właśnie problemów z kręgosłupem, problemów z grzbietem. Ale jednak musisz pamiętać, że ta nieodpowiednia praca w momencie, kiedy jakiś problem jest, nawet początkowo niezauważalny, może spowodować rozrośnięcie się problemu do dużej, dużej rangi. No i określenie tych problemów, problemów szkoleniowych i wielkości tego problemu szkoleniowego w dużym stopniu zależy właśnie od jakości pracy szkoleniowej. Dlatego, że w rękach dobrego, i tutaj cytat z książki, w rękach dobrego posiadającego wyczucie jeźdźca wyraźne, wyraźnie dostrzegalne zmiany w obrębie wyrostków kolczystych, na przykład kręgosłupa, mogą pozostawiać całkowicie bez znaczenia. I na odwrót, nawet gdy nie ma zmian chorobowych lub są one bardzo nieznaczne, zła jazda i brak doświadczenia bardzo szybko prowadzą do problemów. Dlatego, no właśnie, musisz poznać ciało swojego konia, musisz poznać ciało konia, z którym pracujesz, musisz zdawać sobie sprawę z tego, jakie ma braki ten koń, tak? Co należy wzmocnić, co należy rozluźnić, po to, żeby poprowadzić go odpowiednio, żeby wzmocnić właśnie te słabsze punkty, a nie dodatkowo je obciążać, tak? To jest bardzo, bardzo ważna kwestia. Nic w naturze nie jest idealne i podobnie u koni nic nie, znaczy żaden koń nie jest idealny w stu procentach, tak? Każdy ma coś, każdy ma jakieś skrzywienie, każdy ma jakiś brak, z którego trzeba zdawać sobie sprawę. I w taki sposób poprowadzić trening, żeby właśnie te braki były niezauważalne, tak? Czyli, czyli właśnie wzmocnione, odciążone i rozłożone równomiernie na, na całość, całość ciała konia. Jest to ważna, ważna kwestia i będzie procentowała właśnie w jakości treningu, w jakości ruchu i w jakości przyswajanej wiedzy. Dlatego jeżeli chcesz poznać ciało swojego konia, to pamiętaj, że rusza kurs dwudziestego piątego maja, czyli w poniedziałek za tydzień. Rusza kurs, na który Ciebie serdecznie zapraszam. Zdobędziesz na nim wiedzę właśnie z zakresu anatomii konia, z zakresu sprawdzania ciała konia w stój, tak? Czyli takiego manualnego sprawdzenia ciała konia, jak również takich ćwiczeń wstępnie rozluźniających ciało, które pozwolą Ci zapobiec większym napięciom i poważniejszym, poważniejszym problemom. Tak jak tutaj słyszałeś w całym tym live'ie, jest to bardzo, bardzo ważna kwestia, żeby tą wiedzę posiadać, Żeby tą wiedzę posiadać, żeby potrafić ocenić ciało konia, żeby potrafić ocenić jakość jego ruchu i pod takim kątem właśnie dostosować szkolenie, dlatego że większość rzeczy, większość wad budowy idzie zrekompensować, wady postawy idzie wyprowadzić, pod warunkiem, że ma się ku temu odpowiednią wiedzę i świadomość, przede wszystkim świadomość właśnie tych wad, tak, która jest bardzo, bardzo ważna. I tą myślą zostawiam Ciebie dzisiaj. Dziękuję Tobie bardzo za uwagę. Widzimy się jutro również o szóstej trzydzieści. Pamiętaj, jeżeli ta wiedza jest dla Ciebie wartościowa, daj lajka, daj serduszko, udostępnij, żeby, żeby dotarło to do jak najszerszego grona odbiorców. Ja stawiam się dla Ciebie codziennie po to, żeby przekazać Tobie wartościową wiedzę. Mam nadzieję, że taka się dla Ciebie okazuje. Tak jak mówiłam, widzimy się jutro o szóstej trzydzieści również, a ja życzę Tobie miłego dnia. Cześć i do zobaczenia.